Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku ze Stumble Guys. I ogólnie dzisiaj mi słabo idzie w Stumble Guys, więc sobie wspomogę grę o właśnie takim skinem. No po prostu tak sobie dzisiaj wybrałem i będziemy oto tym skinem grać w Stumble Guys. No i dobra. Gramy w wydarzenie ostatni Stumble wygrywa. Ciekawe, czy dzisiaj wygramy. Tym skinem to nie wiem, czy wygramy, bo ja w ogóle tym skinem prawie nie gram. No ale dobra, za chwilę się zacznie runda. Teraz się już ładuje, za chwilę. Właściwie to już teraz. No i dobrze. Szybko. Niech się ładuje. No botbash. Ja akurat mi się zepsuły trochę ustawienia, widzowie. I po prostu tak jest, że myślałem, że jestem niewidzialny. Że po prostu mam takie ustawienia głupie i nie da rady ich ustawić. Że mi się tak słabo obraca myszka. I że ja muszę cały czas ją podnosić. I to właśnie na Botbashu jest najgorsze. No i co mi rozbija banana? No i mi jeszcze banan krzywo poleciał. Ej, widzę z tego, co to trzeba rozbijać im banany, bo jak oni dla mnie rozbijają banany, to ja im też rozbiję. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O dobra, rzucili dwa banany. Nie. Nie. No i dlaczego? Ja widzowie już tyle grałem w te wydarzenie i one mnie już tak denerwuje. Bo nie da rady w ogóle wygrać. Niby to takie wydaje się łatwe, ale wcale takie nie jest. Następna runda to może i Block Dash. Obstawiam Block Dash. <gasps> Widzowie! <laughs> Co jest? Nie dowierzam w to, co się właśnie stało. Powiedziałem, że Block Dash i jest Block Dash. To fajnie, że tak się zrobiło. No i mnie te ludzie denerwują w tym Block Dashu, bo... O, dobra, skoczyłem na banana. Bananiarz.
Nie. Nie. Sam siebie! Sam siebie! Sam siebie! Dlaczego tak musi być? Ech, ech, ech. Mnie to tak denerwuje wydarzenie, że ja chyba dziś będę musiał coś na stresa wziąć. Nie wiem. Po prostu mnie to denerwuje. A, bombardment. Z Minecrafta nie nagrałem, bo się jakby co w połowie odcinka zepsuło. Jeżeli do tego momentu oglądacie i obejrzeliście moje poprzednie odcinki. No nie, ja też sobie. Widzowie, ja wam przysięgam, kupię sobie tego buta. Nie ma takiej mowy, że ja go nie kupię. Bo jak ja nie kupię, to ja się będę cały czas wkurzał, że oni mają, a ja nie. Że cały czas oni mogą mnie sobie eliminować, a ja ich nie. Ja muszę do nich podchodzić, ich eliminować. Ojojoj. Prawie i bym się zwalił. Ej, co to jest za timer? Jakiś timer. Ej, nigdy nie widziałem. Odbierz, no ale widzowie, to wydarzenie jest tak trudne, jakby co, jakbyście grali w Stumble Guys, to nigdy nie grajcie w tym wydarzenie, jeżeli jesteście na podobnym skillu jak ja, bo no będzie tak samo z wami jak dla mnie, że ja cały czas przegrywacie. Chociaż możecie i wygrywać, no ale z moimi skillami, jakby byście mieli takie same skille jak ja, to by było wam bardzo, ale to bardzo ciężko wygrać. Teraz mam takie w głowie, że Honey Drop będzie, ale to raczej niemożliwe. No, Block Dash. <clears throat> Block Dash, no i fajnie, no ale mnie to denerwuje. Dobrze, że na początku, że nie jest normalnym stan, bez wydarzenia, że może się trafić mapa eliminacyjna na początku, bo to jest takie denerwujące. Zobaczcie, dostajecie mapę eliminacyjną na tym, na początku. No i kurde, jest tam milion ludzi i ci cały czas emotkują. To trochę raczej denerwujące. Dlatego dobrze, że tak nie jest bez wydarzenia w Stumble Guys. Dobra. Gdy są właśnie takie skoczki, to najbardziej denerwuje. Bo mnie pan nie chłop.
Take me feel. Dobrze, teraz to zresztą można powiedzieć, że młotka mnie uratowała trochę. Dobra. O nie! Ktoś ma emotkę? Ktoś ma emotkę? Dobra, mają. O nie, właśnie takie skoki. Ej, dobra. Nie, nie udało się, ale dobra, czy uda mi się klacza zrobić? <gasps> Udało się! Udało się! Mój pierwszy na odcinku klacz. Ej, jestem tylko z jednym gościem. Ej, mogę to wygrać. Mogę to wygrać, jeżeli nie zepsuję. Mogę to wygrać, jeżeli nie zepsuję. Ej, dobra, on już nie wejdzie. Jeżeli nie umie klaczy, to ja to wygrywam. Jest, widzowie! Tak! Tyle się nawkurzałem, ale te moje wkurzanie się nie poszło na marne. Wygraliśmy grę. Się tak z tego cieszę. Wow. No i jestem ucieszony, no i fajnie. No i gramy następną rundkę. Ile ogólnie trwa ten odcinek? 7 minut, to jeszcze na dwie rundy maksymalnie wystarczy. Jeżeli nam oczywiście dobrze pójdzie, widzowie. Ale jest, wygrałem w tym wydarzeniu. Przynajmniej możecie wyjść, zobaczyć odcinek, wygrałem, no i fajnie. No i cieszymy się. O nie, Botbash. Mówiłem, to jest najgorsza mapa. Chociaż nie, oczywiście nie wyzywam tych, co lubią tą mapę. I jeżeli każdy człowiek ma inne. Niektórzy czegoś nie lubią, a niektórzy czegoś nie lubią. Ja na przykład nie lubię tej mapy, ale nie wyzywam tych, co lubią tą mapę. Wcale ich nie wyzywam. Tylko muszę się z tym porozumieć, że po prostu oni lubią tą mapę, a ja nie. Dobra, skaczemy. Ej, dobra. Perfekcyjnego banana mam. Ale oni na pewno zepsują. To jest perfekcyjny banan. Albo i nie, nie perfekcyjny. Oj, oj, oj. Naprawdę nieperfekcyjny banan.
No i dobra. Następna rundka. Jeżeli teraz bym sobie tak marzył mapę Laser Dash. Laser Dash. Obstawiam Laser Dash. Laser Dash. Obstawiam Laser Dash, widzowie. Zobaczymy, czy będzie Laser Dash. Trochę długo się ładuje. O, ale dobra. Laser Dash, jeżeli będzie, to jestem jakimś, nie wiem, przy tym widzę, nie wiem, jak to nazwać po prostu. O! Rush Hour, najlepsze, najlepsze, najlepsze. Ktoś odpadł? Nie, nikt nie odpadł, bo czasem można się zrespić poza mapą. I trochę mnie ten gościu zblokował. Tak jakby. O, no i gościu nara. No i dostał. <gasps> Ale sejwa chłop zrobił. Ale sejwa chłop zrobił. To jest 100% save. O! Aha, chłop jak poleciał. O kurde, chciałem mu zrobić emotkę, ale możliwe, że on też ma emotkę. O, oni ode mnie uciekają, widzą. Widzą, że ma emotkę. Dobra, lecimy. Let's go. Ej, widzowie, musieliście to widzieć. Miałem laga. Musieliście to widzieć. Ja miałem full skupienie i nagle lag. Ale dobra, ostatnia rundka, tak na szybko. Możliwe, że nam się uda na szybko. No ale widzowie, no trochę słabo. Mogliśmy to wygrać. Najlepsza mapa, jaka może być, to jest top 2 mapa najlepsza w moim tierze. No i dobrze. Dobrze, że jest block dash. Bo na block dashu jest dość łatwo, ale z taką ilością osób nie jest wcale. Ale poleciałem wysoko. No i dobra. Ej, ale widzowie, jeżeli widzieliście, że mają emotkę buta, mogę wam powiedzieć, że no może za tydzień, może za 2 tygodnie będę miał tą emotkę buta. No i jeżeli mi nie wierzycie, to dawajcie, zakładamy się o suba. Kurde, prawie bym mu zrobił puncha.
Dobra, to jest full skupienie. Full skupienie. Full skupienie, no naprawdę, super full skupienie. No i co? Ja już kończę ten odcinek. Oglądamy sobie teraz gości. No i po prostu kończę ten odcinek. Nie mam nic więcej do gadania. No i kończę ten odcinek. Nara!